Jest ze mną Anja Rubik. Aniu, powiedz, co się wydarzyło? Widzę urwane rękawy, podarta kreacja. Co to jest? Co się wydarzyło? Aniu, zdradź tam.
No wiesz, jak jest być sławną, chyba że nie wiesz.
No nie.
E, jestem po prostu rozrywana, w sensie dosłownym i przenośni. Rozry...
Jaka jesteś?
Rozrywana.
W sensie?
Rozrywana. W przenośni. To jest taka przenośnia, rozumiesz? Trzeba być oryginalnym i nie wolno głupio...
Dobra, daj jakąś mrożącą krew w żyłach historię z wybiegu.
Aha, no to y, masz taką historię, słuchaj.
Okej.
E, pewnego razu w Mediolanie podczas pokazu, e, znaczy przed pokazem, e, okazało się, że buty są moje za małe.
Mhm. Tak. Tak.
No i nagle wszyscy w popłochu zaczęli szukać dla mnie butów.
Aha. Mhm, mhm.
No i pojechali do jednego sklepu, a tam nie było dla mnie butów.
Tak. Mm.
Pojechali do drugiego sklepu i tam też nie było.
Mhm, drugiego.
I w trzecim, wyobraź sobie, były.
Mhm. Mhm.
No i wszystko było okej.
Okej, dzięki. Rzeczywiście na chwilę wstrzymałaś mi w ogóle tętno. To była mrożąca historia. A powiedz mi w takim razie, co jadłaś dzisiaj na śniadanie, bo widzę, że jesteś troszeczkę rozdymana.
Mm, proszę.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.
Proszę. Kto jest następny?
No jeszcze ja ten, tu, o, taka coś, o, proszę bardzo, fota, ciach, leci.
Aha. Dobra. Selfie, tak? Słuchaj, tam jest światło.
Co, ciastko?
Światło.
Chwila, chwila, najpierw zdjęcie.
Światło.
Potem ciastko.
Ania, co dzisiaj jadłaś?
Hmm?
Co dzisiaj jadłaś?
A, co jadłam? E, na śniadanie e, jajecznica z dwóch jaj przepiórczych, strasznie mnie wzdęło po nich. E, potem poprawiłam na obiad marchewką, nieotłuszczona, także nie oszczędzałam się. A, mogę sobie pozwolić. No i teraz trochę rzeczywiście poniosła mnie fantazja, ale złapał mnie głód. Cztery tiktaki. Cztery tiktaki. No piątego chyba jeszcze zjem za chwilę, bo już coś mnie zsie.
Cześć, tu Anja Rubik. Nie każda z was może być małą, w zasadzie żadna z was. Także... Sorki.
Jesteś gotowa na bal?
Aha.
Tylko pamiętaj, że błyszczek zniknie przed dwunastą.
Aha.
Także pilnuj się. No, no, no.
Mm.
Nie, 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 nie robimy rybki. Nie robimy rybki. Nie robimy rybki!
Przyjdź na następny pokaz, który odbędzie się jesienią w Soho.
Aha, aha.
Pokażę ci wszystko w zasadzie, co będziesz chciał zobaczyć.
Aha, no.
Pokażę ci moje biuro. Także zobaczymy wtedy.